Cześć wszystkim, dzisiaj Wam pokażę, jak zmienić czas w Nissanie. Akurat jest to Nissan Micra, model poliftowy z dwa tysiące jedenastego roku. Natomiast też Nissan Cube ma też tak samo zmieniany czas i wszystkie inne Nissany, które mają taką dotykową już nawigację wkomponowaną. I zaraz Wam pokażę, jak to, jak zmieniamy. Więc tak, musimy zapalić, włączyć sobie na zapłon. Ok, mamy zapłon. Tu nam się nawigacja wtedy, przepraszam, nawigacja radio nam włącza i musimy zrobić, przycisnąć przycisk Setup. I tutaj mamy teraz, wybieramy system dotykowo i teraz mamy zegar. I teraz tak, mamy często ustawione ustawienie zegara automatyczne i nie możemy sobie ustawić zegar, zegaru ręcznie, nie mamy takiej funkcji podświetlonej, więc musimy to y, ustaw zegar automatycznie wyłączyć. O, i teraz możemy sobie wejść ustaw zegar ręcznie, no i to sobie możemy zmieniać y, godziny dotykowo i potem po prostu cofając się nam zatwierdza. Lub jeśli macie włączony z automatu ustaw zegar automatycznie, to tutaj mamy taką fajną opcję czas letni, czas zimowy. Wystarczy jednym guzikiem przestawić tylko czas, więc teraz mamy czas jeszcze letni. I teraz wyłączamy czas zimowy. Zobaczcie, mamy jedenastą czterdzieści pięć, a obecnie jest godzina dziesiąta czterdzieści pięć, więc jednym guzikiem zmienia nam się czas. I potem znowu jest lato, pyk, ustawiamy jeden guzik i mamy, i mamy włączony znowu czas letni. Włączamy czas zimowy, wychodzimy, samo się zapisuje nam i to wszystko, prosta sprawa. Dzięki.